No witam ja cię bardzo serdecznie, super, że akurat wpadłeś, bo właśnie z tobą chciałbym dzisiaj porozmawiać. Tak, właśnie z tobą, więc rozsiądź się wygodnie, zapraszam, posłuchaj mnie przez chwilę. Chciałem nagrać ten filmik dużo szybciej, bo ogólnie jest to filmik z okazji przekroczenia pięciu tysięcy subskrypcji. Wow! Który już w sumie zrobiliśmy jakiś czas temu. W sumie teraz już prawie jesteśmy blisko pięć i pół tysiąca, za co bardzo wam dziękuję. Ale no ten rok też był na tyle napięty, szczególnie końcówka tego roku przez wyjście Path of Exile dwa, że jakoś tak no nie było do końca okazji tego zrobić, a jednak chciałem to zrobić. I z góry przepraszam, jeżeli ten filmik jest jakiś taki chaotyczny i dziwny, ale jest to chyba pierwszy raz, kiedy w sumie nagrywam taki filmik po prostu, żeby, wiecie, pogadać bezpośrednio z tobą, z tobą, z tobą, z widzem, a nie żeby pogadać o grze komputerowej, najczęściej Diablo albo Path of Exile dwa. Więc też nie będę niepotrzebnie przedłużał, ale właśnie tak jak się domyślacie, no chciałbym wam tak po prostu po ludzku podziękować, bo może jest to taki populizm, który może słyszeliście nieraz od każdego youtubera, ale no tak naprawdę gdyby nie wy, gdyby nie to, że chcecie mnie oglądać, że chcecie w jakiś tam sposób mnie wspierać, no to tak naprawdę tego wszystkiego by tutaj nie było. Tak naprawdę nie wiem, w jakim punkcie znajdowałby się kanał, nie wiem, czy dalej bym tworzył coś tam na YouTube, bo pewnie na Twitchu, na Twitch T V Darthian Podłoga podejrzewam, że nadal bym streamował, ale z tym YouTube'em to myślę, że bywałoby różnie. I w sumie swoją drogą też jest taka ciekawa okazja, bo może nie oglądasz mnie na Twitchu, ale może zaczniesz od tego momentu, byłoby mi bardzo miło, ale w sumie bardzo w podobnym momencie, kiedy przekroczyłem pięć tysięcy subów na YouTubie, to właśnie udało mi się przebić również dwa tysiące followów na Twitchu, co również uważam za pewien mój mały sukces. Wow, jest to dla mnie niesamowite, głównie dlatego, że nigdy się nie uważałem za jakąś osobę, wiecie, przepełnioną charyzmą, osobę, która w jakiś sposób może zaciekawić potencjalnego widza. Lubiłem gadać do kamerki, miałem wiele podejść do YouTube'a, lubiłem dzielić się jakimiś swoimi przemyśleniami i wnioskami odnośnie gier komputerowych. Nawet w sumie nie tylko, lubię po prostu dyskutować, lubię słuchać poglądów innych ludzi. Jestem ciekaw tego zawsze, co ludzie mają do powiedzenia. I właśnie dlatego w sumie zacząłem streamować i dopiero potem tak na dobrą sprawę przed YouTube, gdzie kurczę tak naprawdę zaczynałem od czegoś w rodzaju, nie wiem, bycia takim po prostu zwykłym zbiorowiskiem informacji, gdzie po prostu wrzucałem informacje na temat Diablo cztery, takie bardzo często typowo obiektywne, po prostu jakiś taki, wiecie, skrót jakichś wydarzeń, skrót faktów, jakaś tam pigułka wiedzy i tego typu klimaty. I to się nagle zaczęło przyjmować. Potem nagle zacząłem sam opowiadać o jakichś moich faktycznie prywatnych wrażeniach i przemyśleniach i to również wam się zaczęło spodobać. Ja do tej pory nie rozumiem i nie wiem, czemu wam się to podoba, ale no jestem wdzięczny każdej osobie, która czy tam przewinęła się przez mój kanał przez chwilę i uznała, że kurczę, było fajnie, ale zapomniała. Tym bardziej jestem wdzięczny ludziom, którzy zostali tutaj po prostu na dłużej i którzy regularnie śledzą to, co robię i w sumie niezależnie o tym, czy wrzucę filmik o poe, czy o Last Epochu, czy w ogóle jakiś niezwiązany z tymi grami, bo takie filmiki też mi się zdarzają, czy może właśnie ten, który jest zwykłymi podziękowaniami, taką zwykłą pogadanką z wami, jestem po prostu tak po ludzku wdzięczny. Bo wiecie, dla niektórych, szczególnie jeżeli spojrzymy na jakichś większych youtuberów, można pomyśleć, że co to jest te pięć tysięcy subów na dzisiejszym YouTubie. Tylko ja na to aż tak nie patrzę. Po pierwsze, i tak, pięć tysięcy subów uważam, że jak na to, że robię ten kanał zupełnie hobbystycznie, jest czymś niesamowitym, a po drugie, jakby nie patrzeć, za każdą tą cyferką, jaką ja tylko widzę na YouTubie, są prawdziwi ludzie. Są ludzie, którzy zdecydowali się kliknąć na ten guziczek. Są ludzie, którzy zostawiają łapki w górę i aktywnie komentują te filmiki. I ja zawsze czytam wszystkie komentarze pod moimi filmikami. Oczywiście nie zawsze jestem w stanie na wszystko odpisywać, ale też się staram i takie zazwyczaj, nie wiem, powiedzmy pierwsze dwa dni po publikacji filmiku praktycznie odpisuję na każdy komentarz, jeżeli tylko jest taka możliwość. Bo po prostu to lubię, bo uważam, że jednak bycie twórcą i wrzucanie do sieci, jeżeli się decydujecie akurat na taki sposób tworzenia, nazwijmy to, no to jednak, kurczę, robi się to po to, żeby mieć interakcję z ludźmi. Bo gdybym chciał po prostu sobie te przemyślenia nagrywać do poduszki, to nie wiem, nagrywałbym je sobie, potem wrzucał na dyski, potem oglądał swoją mordę, co w sumie byłoby trochę dziwne. Ale w momencie, kiedy decydujesz się wrzucać to do sieci, to jednak liczysz na to, że ktoś to obejrzy, że ktoś wejdzie w interakcję, że ktoś powie, ej mordo, myślę tak samo, fajnie mówisz, ale ja też liczę na to, że właśnie ktoś powie, ej mordo, trochę pierdolisz. Wejdźmy w polemikę. Oczywiście wiecie, polemikę, a nie kiedy ktoś po prostu ci napisze haha, ale głupek, iks de i to jakby tyle z rozmowy. No bo to się jakby mija z celem. Uważam, że to była fajna podróż. Uważam, że zarówno Diablo cztery, jak i poe dwa pozwoli mi nieco rozwinąć skrzydła pod, na tym YouTubie, nazwijmy to. No i zobaczymy, dokąd mnie ta przygoda zabierze. I to może rodzić od razu pytanie, jakie są moje ambitne plany na kanał w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czy jak to się tam nie odmienia? Szczerze mówiąc, nie wiem. Znaczy trochę wiem. Nie chcę niczego obiecywać, bo nie ma nic gorszego niż obiecywanie widzowi czegoś, czego finalnie nie jesteś w stanie dotrzymać, więc jeżeli coś ciekawszego się tutaj pojawi, to na pewno będzie to po prostu miłą niespodzianką bardziej, aniżeli czymś, czego się nie wywiąże. A tak no to co? Dalej bardzo aktywnie gram w poe dwa. Myślę, że na ten sezon siódmy chociaż na chwilę wrócę do Diablo i też coś tam sobie o tym Diablo porozmawiamy. Bo mimo wielu problemów z tą grą, ja nadal mówię o tym otwarcie, że ja kurczę gdzieś tam lubię to Diablo cztery. Jest to gra, która szczególnie po ograniu poe dwa trafia w zupełnie inne struny. Te gry nawet nie mają szansy obok siebie stać. I z takiego względu, w jakie punkty one trafiają i pod względem, no po prostu wykonania. Co nie zmienia faktu, że gdzieś tam w serduszku dalej mam sympatię do tego Diablo, szczególnie, że ta przerwa, nie wiem, no praktycznie ile nie grałem w Diablo, półtora miesiąca myślę, nie licząc P T R-a, też mi dobrze zrobiła. Więc na pewno jakieś tam mniejsze lub większe powroty do Diablo będą, w zależności oczywiście od tego, co Blizzard będzie z tą grą robił. Jak najbardziej będę dalej grał w poe i jakieś materiały tworzył na ten temat. Teraz wiecie, były święta, był Sylwester, więc trochę na tym kanale była posłucha, ale to nie wynika z tego, że o Boże, znudziło mi się, albo nie miałem pomysłu, jaki robić content dotyczący poe, czy coś w tym stylu. Po prostu Byłem dużo poza domem. Świętowałem z rodziną święta Bożego Narodzenia, świętowałem ze znajomymi Sylwestra, wiecie, dużo w ogóle też poza miastem spędziłem, dużo w trasie byłem, żeby dotrzeć do tych miejsc, żeby spędzić ten czas. Kanał rozkręci się na nowo. Czy będzie taka częstotliwość filmików, do której mogłem niektórych przyzwyczaić przy wyjściu poe dwójki, że potrafiłem wypuszczać, nie wiem, co dwa trzy dni filmiki? No raczej niezbyt regularnie. Raczej to był taki wyjątkowy okres, gdzie ja też trochę miałem urlopu w pracy, mogłem sobie pozwolić na nagrywanie filmików z większą częstotliwością. Myślę, że raczej będziemy wracać do tej regularności, jaką miałem wcześniej, czyli raczej jeden filmik tygodniowo, chyba że oczywiście coś tam się wydarzy, będę miał okazję nagrać częściej, to spoko. Nadal YouTube, jakby nie patrzeć, jest tylko moim hobby. Mam swoją pracę, mam swoje zajęcia, że tak to ujmę, ale cieszę się, że po prostu mogę robić na ten kanał i mogę to robić dla was. No i raz jeszcze po prostu bardzo wam za wszystko dziękuję, że po prostu mi to umożliwiacie, że chcecie to oglądać, bo raz jeszcze podkreślę, mogą ludzie mówić różne rzeczy, ale jednak w momencie, kiedy ktoś decyduje się wrzucać swoje filmiki na YouTube, to chce to zrobić po to, żeby ktoś to obejrzał, żeby ktoś to skomentował, żeby ktoś wszedł w interakcję. I podejrzewam, że nawet gdyby tak nie było, to i tak bym dalej to robił. Po prostu sprawia mi to przyjemność. Ale no nie muszę chyba tłumaczyć, że ta przyjemność jest dziesięć razy większa, kiedy faktycznie widać, że ludzie po prostu reagują na to, co robicie w internecie i że macie okazję wejść w interakcję z tyloma osobami. Dla mnie to jest super, dla mnie to jest piękne i to jest właśnie naj-, najlepszy tak naprawdę element tworzenia czegokolwiek do sieci. No i tak naprawdę wszystko, co chciałem powiedzieć. Ruszamy po prostu dalej z dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem. Nie wiem, jak długo potrwa moja przygoda zarówno na YouTubie i na Twitchu, ale póki co bawię się naprawdę, naprawdę dobrze. Na pewno z takich najbliższych kontentów to mogę powiedzieć, że szykuje się rozmowa z Xazaxem na temat Path of Exile dwa. Może uda się to jeszcze jakichś innych twórców wciągnąć. Możliwe, że w ogóle będę się starał też właśnie coś tworzyć, może z jakąś, e, większą ilością osób powiązaną z polską sceną hack and slashy. No ale zobaczymy, w jaką to stronę się wszystko potoczy. A teraz już się serio z wami żegnam. Darthian bez odbioru.